Hej, w kolejnym odcinku z Cat Goes Fishing, zapomniałem wziąć hook. Oraz nagrywam po tamtym. Może chyba na chwilę zmienić, a nie, nie mogę. Będę musiał tak po prostu kupywać. Po tamtym odcinku, nie wiem, czy tutaj patrzę. Muszę kupić hook. Tutaj nie ma żadnej głupiej jakiejś ryby. Średniej oczywiście. To trzeba łapać lionfisha, którego pierwszy raz złapałem. No i pójść tam, bo tam jest dużo fajnych ryb, których nie widzieliśmy na 1 500 000%. Karpiego to chyba ostatnio zauważyliśmy. Torbi. Koga jest tam została. Tik, tik. Louis Fin to jest. Są dwa Louis Finy. Pewno ten różowy to Louis Fin, a ten fioletowy to samo? Nie wiem. O fuck. Ale głupie ryby. Okej, naprawdę są głupie. O, jesteśmy za tym. I tutaj jakieś powinny być ryby specjalne. Ale to mi przeszkodziło. Może wziąć chyba, jeśli co, tą jedną rybę. No i jeszcze raz próbować. Mamy trochę tego czasu na świetle. Tam się pojawiła fajna ryba. Mocno nas było karmi, ale od razu znikła. No to mi brakują dwa kupię questy. Musiały się złapać. Kocham cię. Dobra, to cyfra stuka. Uhu! O nie, ile was jest? Ja wezmę bombę. Z tej idziemy. Mogę wziąć w sumie hook. Ja za chwilę poszukamy. Tam jest taka jedna ryba, co jest za tym. Na pewno się nie mylę. No, nie wiem. No i znów się pojawiła tamta ryba, no. Chyba nie chce się pojawić po prostu. Ale chce, ale nie może. A, marnowałam sobie kasę. Nie wiem, czy mogę to kupić. A, mogę, mam dużo na się. Mam tylko gdzieś parę tysięcy.
Skąd wy się wzięliście w ogóle? No taki... Nie wiem. O, właśnie o was chodziło. O tych właśnie chodziło. O tych pomarańczowych głupków. Właśnie o nich mi chodziło, ale skąd tamte ryby przyszły? Ja nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. I znów trzeba złowić jakieś podstawowe ryby. Nie no, nie takie podstawowe, ale beznadziejne, niepotrzebne. Naprawdę, co tutaj robią jakieś kampery? To nie jest wasz poziom. Skąd one przyszły? Nawet nie wiem. Nie wziąłem hooka. Mi się nie opłaca bez tego robić. Muszę szybko tutaj złowić tamto, bo będą miały tylko 3 minuty. Jeszcze was trochę zostało, mam trochę prób. Nie wziąłem ani hooka, ani rakiety, to nie wiem, czy mi się uda. Spróbujmy. Będzie, teraz nie będzie. O, jest. Jej, mamy. To jest trudne do złapania ryba, bo trzeba, wiecie, potem, wiecie, rzucić, a na tym, na trudniejszym modzie to jest w ogóle. Ciągnie pies się nie da prawie. Sandu to była. Dajcie mi normalną, fajną rybę. Muszę poszukać torpiego, gdzieś tutaj jest. Na tym poziomie, dobra. Chcę z tobą tutaj pójść. Poszukamy razem Torpiego. Zanim się nie skończy nam światło. To gdzieś na tym poziomie takim ciemnym, co spotkałem zawsze. Halo, gdzie jesteś? Torpi? Ło! Ło, jaka to jest fryzura jakaś.
Jakaś nowa czapka, ej, chcę ją złapać. No to w dupie jeszcze mi się nie udało właśnie teraz łapać czegoś fajnego. Nie, bo mam tą czapkę i kropka. Co? Okej, nie, może pójdę z wielkim bajdem. Halo! Dobra, grubas mi się nie słucha, muszę go złapać. Dobra, pójdę z... No pewnie to jest ta Garbi, czy Torbi. Czy nie no, Garbi. Pewnie to jest ta ryba. To jest życie. Nie no, pewnie to inna. Jak dużo nam to jest tik-tik. Lemon Black. To nie wiem, kto to jest korpo. To wiem, Wilfin to też wiem. Wszystkich znam. Wynocha mnie stąd. Mam mało czasu. Trzeba takiego głupio złapać, nagle się pojawi, trzeba tam być już. Czy to tutaj było? To czapka. Czy mam właśnie zwidy? No ja może mam zwidy. Mam za mało czasu, ej. O, jest. Nie mam fryzura. Pyszna. I na muzykę. Uhuhu! I na muzyka. Oje. Mhm. Opłacało się. Coiny! O! Jakie wy rzadkie! Jakie wy kurde rzadkie! Ta muzyka daje szczęście! Z was nawet nie widziałam, a już was spotkałem. Pierwszy raz was widziałam i już spotkałam. A nie, tutaj są coiny. Dzięki tej muzyce się udało, pamiętacie. No, kurde, ta ryba się tak pojawia i znika. Ta muzyka daje skilla, bo raz i farta. Tabi. Muszę pamiętać. Dobra, nie opłacało się wziąć. No, nie opłacało się zamienić czapki, bo teraz się o wiele trudniej, ale w sumie nie. Pod nami jest tam nawet spakowana ryba. Trzeba ją złapać.
Już tutaj widziałem. O, jest, znów się pojawiła i znikła. No. Tutaj. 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 Te. Te. Nie, da się tu złapać, przecież to jest takie zapakowane. Nie wiem. Śmiesznie jest pakowane i to smutno. Kurde, nie. Wypieprzaj mi mały gówniaku. Nie wiem, jak to będzie, jak mam światło. Może tutaj coś fajnego znajdę. Tego jeszcze nawet nie widziałem nigdy. Wypieprzaj. Nie, bo za hook kupiłem zamiast światła. Niech będzie. Bo chciał chociaż jeden quest zrobić w tym odcinku. Aż wydurniam. Jest Starby! Halo! Gdzie kolega popłynął? Nie. Jest! O! W końcu mam cię. Dalej mi nie uciekniesz. O, drugi przyszedł. Smutno, o. I... O! Jeszcze potrzebuję złapać jakieś dwa ryby. Karbi to nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, można powiedzieć. Zrobiłem to, złowiłem. Wszystko, co chciałem, tak jakby. Mam w łódce prawie 200 tysięcy. Jestem z tego bardzo zadowolony. Tylko dwóch ryb nie złapałem. Nie, czterech, przepraszam. A nie, no czterech. A nie, pięć. To się mylę. Nie wiem, to jest tak, Karbi. Nie widziałam jej ani razu. Pewnie jakiś widziałam, ale ominąłem. Ale mogę teraz tej poszukać. Szukać. Nie no, nie widzę nigdzie. O, widzicie, jest to, złapałem Stormiego. Dobra, udało mi się. Było. Było to... Nie no, to nie było na odcinku, kurde. Kiedy złowiłem na głupią rybę. Dobra. Może się wrócimy, bo mamy... Całe zapewnienie łódkę mamy. O, już się skończyło.
To jest spagowana ryba. Fajnie. Płyniemy dalej. Nie płyniemy, my się wracamy. Pisał jakąś czapkę, co zmienia te questy. Ino. Ino matafaka ino. Ino, co to jest ino? A, to jest to taka... Akurat ciebie ja nieraz nie złapałam, ale to chyba taka skórowa. Wróciliśmy się na sam początek i idziemy na sam koniec. Chyba robię się cięcie, bo to będzie takie nudne, nikt tego nie będzie oglądał. Dobra, już jesteśmy, szybko łapiemy tą rybę, pod nami jest, potem złapiemy, kupimy radar i znów wrócimy. Albo popatrzę na YouTube, napiszę Cat Goes Fishing Karbi i złapię. Aaaa! Zostawić mnie. Radar tak bardzo nie pomoże, bo tylko będą kropki. Ale zawsze coś. Lepsze niż minimapa. Nie, nie mogę was wygonić. Ciebie mogę. I mam. Ale gówno. Wiecie, inno, to to. Nawet nie zaliczyło, był taki wstyd tego, jak mi to poszło. Halo, ino, motherfucker, ino. Zgiń, przegrywie. Ale ta muza i czasem mnie naprawdę wkurzasz. Ci mi pomogła złapać ten najczęstszych ryb, ale teraz mi tylko wkurza naprawdę. Ale brzydka ryba. Tak już znów przyszli. Ich nie wiem, co z nimi robić. Jej, nowy level. Ale to jest mi przydatne. Quest. Mamy się. Tak. Chyba się teraz nie możesz ciebie zjeść, bo się wkurzę na ciebie. Jej! Dało się. Sonar. Radar chyba ci powiedziałam.
Tam coś fajnego. Ale to chyba są takie, wiecie, głupie ryby. Te chyba takie pomarańczowe to są. <coughs> Okej. Czekajcie chwilę, najpierw zrobię. Dobra, karpi to jest ta głupia ryba, co wiecie, co chciałam raz ją złapać, ale mi się nie udało. Trzeba najpierw małą rybkę złapać. Nie, radar mi trochę pomoże. Zobaczymy, czy to jest nam ta gromada i zobaczymy. To będą jak, chyba jakiś kółko to będzie. O, to może tamci są. Nie wiadomo. Nie, to są ekipa debili. Tam chyba jest ten Moga. To jest niepotrzebny głupek. Tutaj są pawy. Gdzie jest? To tylko ciebie. Sam tylko Karbiego. Moja ostatnia misja. Fuck you, ciebie złapałem. Chyba jestem za daleko, zobaczę za chwilę. Tam jest spakowana ryba. Nie chciałem ciebie złapać. No i może tam ta gromada gdzieś tutaj. Może ta gromada właśnie oni. No mnie trochę tak prosto wkurza, bo nie mogę znaleźć jakiejś łatwe ryby. Tam jest capka, ale nie wiem, czy mnie interesuje. A niestety pokazuje capki. Plus. Ciebie. Drugi coin, złapaliśmy go. Ej, tam jest ryba, której nie złapaliśmy. A było warto. Oto jak złapać. Trzeba na przykład to tylko tutaj wysuci. Łapać jakąś szybką małą rybę. Halo, ratunku. Dobra, chyba nam się nie uda. Trzeba potem znaleźć tam tą głupią niebieską. A potem wiecie, co trzeba zrobić. Złowić ją, no i będzie super. O, przyszłeś, fajnie. Miałeś rację, fajnie przyszłeś.
A poszukamy. Może to będzie taka jaśniejsza w sumie, bo to trochę ważna. Nie ty, głównie, niepotrzebny. Nie ty! Same ryby. Nie, mam gdzieś odpłynął. No to będzie tak, bo średnia ryba to będzie taka. Mogłem patrzeć na radar w sumie. Dobra, może znajdziemy. O! Jest! Jest, halo! Złap się! Jaki masz problem? Co? On do kosmosu poleciał. Astronauta! Ej! Astronauta! Kibicujemy mu. O, jej, przecież... Czy potrzebuję haka? Przyjaciel... Nie przyjaciel, głupku. Gdzie ty już poleciał? Bo chyba ty tam wariacie lecisz, tak. No chyba się wkurzył mocno. On wyleciał poza mapę chyba. To ci wkurzył. O, moga się ma. Gdzie po minimapa, o. Siema. Jest sobie niepotrzebna. W sumie możesz sobie pomóc złapać czapkę. O. Czapka. Nowa. Dobra, wolę to. Nie wiem, co tam to robiło. Dobra, może zrobię, kupię pauzę, bo tak tego nie znajdę. Dobra, mamy to, udało się. Udało się głupią rybę złapać. Jej! W końcu znalazłem. Dobra. Możemy znów wrócić na brzeg i wiecie, co z nim zrobisz.
To nie wie.
Jest głupie. Musi się kolejne questy zebrać. Bo zrobić. Odebrać. Bo nie mam nic już do robienia. Takie smutne to jest. <coughs> Tylko ja nie mam lepszej wędki, halo. Nie wiem dlaczego. New quest, dwa karwery i... O nie! In! O fuck, to ta biała ryba. Może poza odcinkiem trochę zrobię questów. A i tutaj... A, tutaj nic nie ma, to zobaczę komu questy. Nie wiem. Ale fajnie, że mamy ten sonar. Ale w sumie... Nie wiem, czy chcę wszystkie questy robić. Ale w sumie jesteśmy już niedaleko, żeby zrobić całą grę. Zobaczcie, jak mamy już dużo ryb. Dobra, możemy spróbować w sumie potem złapać Carvera. Nie wiem, który to jest. Crayfin to ten debil zbagowany. Dobra, sprzedajemy. U, ale dużo. Ale w sumie chyba skończę odcinek. Bo odcinkiem dużo zrobię może. Pa, do następnego odcinka, pa.